Marcin Najman po 2 latach rozłąki miał okazję spotkać się ze swoim ulubieńcem, niejakim Bombą Scarface'em, który niedawno opuścił więzienne mury. Mówię ulubieńcem, bo to, co wydarzyło się między nimi jakiś czas temu, było prawdziwym majstersztykiem słownej konfrontacji. Chodzi o to, że Bomba dość pieszczotliwie zwracał się wtedy do Marcina, a ten, choć w środku kipiał, to wielokrotnie nie mógł powstrzymać śmiechu. Jeśli rzuci jakimś tekstem, to zostaje on w pamięci na długie lata. Raz powiedział do Super Mario, który nie trudno zauważyć jest dość niski, że chyba kupuje ciuchy w Castoramie na dziale ogrodowym.
Mordo, ja w zapasach cię poskładam, kurwa, jak patyka, rozumiesz?
Komentował mój
Rozumiesz, o co chodzi?
Gruby, czy ty się ubierasz, kurwa, w Castoramie na dziale ogrodowym, kurwa?
No.
I to jest właśnie ta jego najmocniejsza strona. Kiedy Bomba rzuci punchlinem, to nawet jego przeciwnik, zamiast chcieć wymierzyć mu sprawiedliwość, sam wybucha śmiechem. Przejdźmy jednak do aktualnych wydarzeń. Boxdel, bo któż by inny, zapowiedział bombę na jednej ze swoich imprezek, a ten wleciał do studia jak kozaczek. Choć może nie do końca jak kozaczek, bo jeden z uczestników od razu zapytał go wprost, co wchodzisz takim niepewnym krokiem?
Oraz...
Wielki powrót, słuchajcie.
Siemanko.
Co tam takim niepewnym krokiem idzie?
Teorii jest wiele. Może już nie czuje się takim twardzielem jak 2 lata temu, a może dekady zamknięcia w Azkabanie wyssały z niego wszystko co ludzkie. Więc chodzi jak chodzi, szanowni państwo. Boxdel zapowiedział więc jego przeciwnika, Marcina Najmana. Marcin jak zwykle przyszedł z paroma gadżetami, które miały być prezentem dla Bomby. Przyniósł poduszkę jakiś kot, co oczywiście nawiązywało do jego wcześniejszych słów, że Bomba połowę swoich walk przespał. Dodał też, że chyba go w tych lochach skrzywdzili, skoro tak się zachowuje przy cesarzu.
No i tu mu trzeba będzie pościelać. Czy tobie zrobili tą samą krzywdę, co Jurandowi?
Wiesz,
Kurwa, masz przed sobą cesarza, a ty pierdolisz kloszarda.
mam...
Pierwsze, co rzuciło się w oczy, to koszula nocna dla starszych pań. I nie wiem jak wy, ale ja bardziej widziałbym w niej Marcina Najmana niż Bombę. Sam Scarface kwitował to słowami, że to chyba w rozmiarze Najmana.
Długo w tym sypiasz?
Słuchaj, prawda jest taka, bomba, prawda jest taka,
Długo w tym sypiasz? Ale no w sumie takie w twoim rozmiarze, nie?
Walduś nawet przez chwilę zrobił minę, jakby miał zaraz wykonać swój legendarny śmiech ze świata według kiepskich, ale niestety nie lubi robić tego na zawołanie, co w sumie pełni rozumiem. Rola w serialu to jedna, a rzeczywistość to całkiem inna bajka. Jak mogliśmy się dowiedzieć, to właśnie Marcin dekretem cesarskim miał wtrącić bombę do lochów, gdzie ten zajadał się chrabąszczami w sosie własnym. Jednak łaska Najmanusa Bebzuna Wielkiego sprawiła, że chłop szybko wyszedł na wolność.
A właśnie, Paweł, bo Marcin mówi w wywiadach, że to on ciebie strącił do lochu.
Najman.
nie strącił go, wtrącił do lochu dekretem cesarskim.
Strącił.
Powiem wam tak, nie lubię momentów, gdy dwóch zawodników próbuje skakać sobie do gardeł i żaden nie daje drugiemu dojść do słowa, ale w przypadku Marcina i Bomby jest zupełnie inaczej. Oni mogą gadać tak długimi minutami, a i tak czuć między nimi aurę przyjaźni i chęci zrobienia show. Bomba miał nawet nazwać Adriana Ciosa nieślubnym dzieckiem Najmana z Jackiem Murańskim i tu nawet sam Najman musiał się zbrechtać. Widać było, że nie chciał, bo próbował zgrywać poważnego typa, którego nic nie rusza, ale to go ruszyło. I śmiechom nie było końca, szanowni zgromadzeni.
Jak to jest, kurwa, twoje nieślubne dziecko z Jackiem Murańskim, kurwa.
Co ty pierdolisz, idioto, kurwa.
Najman próbował odbić piłeczkę, twierdząc, że niemożliwe, aby Adrian Cios był jego synem, skoro przez jego ciosy w oktagonie Cios miał trafić na oddział połamanych w pół.
Kurwa.
I własne dziecko bym tak obił, że kurwa nieprzytomny do szpitala jedzie, ty chory jesteś, kurwa.
No.
W końcu Marcin spytał Bombę, jak ci się podobało w tych lochach? Nie dostając odpowiedzi dopytał, miałeś tam jakichś kolegów? Pomimo prostoty żartu wszyscy wokół zaczęli się śmiać w niebogłosy. Nawet ja pisząc ten odcinek zacząłem się brechtać.
Jak ci się podobało w tym lochu? Kolegów miałeś jakiś w ogóle?
Tak, no.
Na pytanie, czy zabierali mu śniadania, Bomba odparł, że chyba jemu to Jacek Murański zabrał cnotę. Niestety, choć riposta całkiem niezła, nikt prócz Bomby się nie zaśmiał.
Śniadanie ci zabierali czy zostawiali? Tak z ciekawości.
Zabrali. To ci cnotę, Jacek Murański ci zabrał cnotę, jak mnie nie było.
Nie, nie, słuchaj.
Ostatecznie Bomba nie odpowiedział Marcinowi, jak było w lochach. Nie wiadomo czemu. Może trauma, może faktycznie strażnicy zabierali mu śniadania i kazali spać pod gołym niebem. Marcin jednak dopytał jeszcze raz i dodał, że prawdziwa kara dopiero nadejdzie, bo wypuszczono go z lochów tylko po to, by dostał od cesarza bęcki w oktagonie. I to nie byle jak. Został zwolniony dekretem cesarskim podpisanym przez samego Marcina N.
Bo ty zostałeś zwolniony moim dekretem tylko po to, żebyś teraz dostał wpierdol ode mnie na tej najbliższej gali.
<laughs> Kurwa.
Pamiętajcie więc, żeby podbić ten odcinek do granic możliwości i zostawić pod nim łapkę w górę. Najman nie przestał docinać. Zapytał Bombę, kto opowiada mu o przebiegach jego walk, skoro jak sam często powtarzał, większość z nich po prostu przespał. I chyba sam Marcin wie, że brzmi to komicznie, biorąc pod uwagę, że większość swoich walk przegrał, a jak już wygrał, to z jakimś bonusem BGC albo ulubionym workiem bokserskim, który nawet nie potrafił oddać.
Skąd ty wiesz o tych walkach? Bo na przykład raz było tak, podszedł do ciebie sędzia po tej jednej walce, bierze cię do werdyktu, a ty mówisz, ale zaraz, przecież jeszcze walka.
Za głupi jesteś, żeby nad tym coś rozważać.
Odpowiedzi jednak znowu nie dostaliśmy. W końcu zadzwonił widz. Jak się okazało, wspomniany na początku Mario Bross. Mario do dziś nie mógł pogodzić się z tym, że Bomba tak bardzo go uśmieszył na konferencji. Cały czas powtarzał, że jest krasnalem ogrodowym, choć czy faktycznie kupuje ciuchy w Castoramie na dziale ogrodowym, tego nie wie nikt. Ponoć to tajemnica firmowa, znana tylko kierownikom pierwszej zmiany.
Super Mario na telefonie?
Tak, tak.
Krasnal ogrodowy, kurwa.
Mario zaczął więc mamrotać coś o swojej zajebistości, że walczył z Wachem ze smokiem w rurach kanalizacyjnych i że ogółem jest mężczyzną z krwi i kości. Bomba oczywiście miał na to gotową ripostę, przecież ty Wachowi nawet do głowy nie doskoczyłeś.
Słuchaj, ja potrafiłem walczyć z Wachem, potrafiłem walczyć z Sosnowskim, więc wyczekałem teraz na ciebie.
Co? Jak ty, kurwa, Wachowi nie doskakiwałeś do głowy?
No, tutaj akurat nie miał racji. Mario ledwo, bo ledwo, ale jednak doskoczył do głowy Mariusza Wacha. Szkoda tylko, że ta głowa nie została nawet minimalnie naruszona przez tego krasnala ogrodowego. Swoją drogą, skoro Castorama została już tyle razy wywołana do tablicy, to może faktycznie powinni zrobić takiego krasnala z podobizną Super Mario. A wszystkie pieniądze z tej sprzedaży mogłyby trafić na rzecz Marcina Najmana i jego małżonka Jacka Murańskiego, który właśnie przygotowuje kaszę mannę dla swojego chłopaka Adriana Ciosa. Bomba jednak nie mógł uwierzyć, że Mario Bross był w stanie zrobić Wachowi cokolwiek tymi swoimi krótkimi rączkami. Powiedział, że mógł co najwyżej rzucić w niego puszką napoju, gdyby akurat ten wiązał sznurowadła.
Jakbyś tak stanął pod Mariuszem Wachem, to może byś dorzucił tą puszką, ale nie jestem pewny, kurwa.
Po chwili Bomba pożegnał Mario krótkim i treściwym Mario, spierdalaj, i panel przeszedł dalej.
Za telefon?
Dobra, Mario, spierdalaj. Nara.
Obecny w studiu Walduś został zapytany, co sądzi o karierze Marcina Najmana, ale ten nie był w stanie nic z siebie wykrzesać, bo jak przyznał, nie śledzi poczynań tego kasztana.
Co sądzisz o dokonaniach właśnie Marcina w świecie freak fightów?
Nie wiem, bo nie widziałem.
Bomba skorzystał więc z okazji i nazwał Marcina większą kanalią niż Marian Paździoch i większą świnią niż Boczek.
Ty kutafonie jeden!
Większa kanalia niż paździoch, nie? I gorsza świnia niż boczek. No.
Kutafonie jeden, ty!
I powiem wam szczerze, Walduś trochę zmizerniał przez te lata. Nie oszukujmy się, facet ma już 50 na karku i raczej nie stosuje botoksu na tę swoją porysowaną czasem twarz. Zresztą sam mówi, że ta komediowa rola trochę mu przekreśliła całą karierę. Ani nie zarobił na nich wielkich pieniędzy, ani nie może normalnie przejść po ulicy, żeby ktoś nie podszedł i nie poprosił go o wykonanie firmowego śmiechu. W końcu Marcin zapytał Bombę, czy ten jest, mówiąc grzecznie, w stanie lekkiego upojenia, bo według niego wiecznie wygląda jak menel.
Słucham?
Co ty się kurwa w Adamka bawisz?
Właśnie.
Przecież jest najebany, kurwa.
Najebany. Debil, kurwa.
Hubert prowadzący nie chciał już tego dłużej przedłużać i poprosił panów, by zrobili w końcu face to face'a. Ochrona była w pełnej gotowości, bo z jednej strony panowie świetnie się bawią, ale z drugiej nigdy nie wiadomo, komu pierwszemu puszczą nerwy. A przypomnę, Marcinek to dość nerwowa persona. Naprawdę nie chciałbym mieć z nim stłuczki drogowej, bo jest spora szansa, że sam stałbym się wtedy jego stłuczką. Ostatecznie jednak wszystko odbyło się w bardzo pozytywnym tonie. Bomba po raz kolejny zaśmiał się z włosów Marcina Najmana, które dzielnie próbują walczyć o przetrwanie, choć widać, że zostało ich na głowie może kilkanaście. Dosłownie kilkanaście. Jakby nawet one nie chciała mieć z tym kasztanem nic wspólnego.
On ma tu jeden włos, tam drugi, tu trzeci.
No i policz ile jest.
Marcin, a...
Do ilu umiesz liczyć?
Hubert postanowił lekko podgrzać atmosferę i poprosił Najmana, by ten pokazał Bombie swoją formę. I nie mówimy tu o formie do ciasta, tylko o formie fizycznej. Nagle Bomba zaczął macać palcami klatę Najmana, a Marcin chyba nie miał nic przeciwko, aż mu włosy dęba stanęły. Gdyby tylko miał ich więcej niż te kilkanaście sztuk, szanowni państwo. W końcu Najman zdjął koszulkę, a oczy od razu rzuciły się na tatuaż na jego prawym ramieniu. Wygląda trochę jak Mariusz Pudzianowski, ale nie sądzę, by Marcin po takim łomocie od Pudziana chciał sobie robić jego podobiznę na stałe. Kiedy obaj usiedli z powrotem, Bomba zaczął snuć plany dotyczące oktagonu. Powiedział, że już marzy o dniu, w którym znów będzie mógł pomacać słodkie cycuszki Marcina Najmana. A Marcin, po raz kolejny wspomnę, chyba nie miał nic przeciwko takiemu incydentowi.
Się doczekać, aż spotkamy się znowu w oktagonie i będę mógł potrzymać te cycki, no.
A propos tatuaży, jeśli ktoś nie zauważył, Bomba wytatuował sobie na przedramieniu swoją ksywkę Bomba. Trochę to bez sensu, bo co, ma mu przypominać, jaką ma ksywkę? Jeszcze brakuje, żeby Boxdel wytatuował sobie bąbel na brzuchu, żeby wiedzieć, jak ludzie mają się do niego zwracać. W końcu stało się to, na co wszyscy czekali. Rozstrzygnięcie afery kogutowej. Marcin i Boxdel zmierzyli się w klatce ustawionej w studiu. Trwało to dość krótko i wyglądało trochę jak bójka przy wigilijnym stole, kiedy jeden wujek jest za PiS-em, a drugi za PO. Wygrał Najman i tym samym afera kogutowa została oficjalnie zakończona.
Do studia dotarła też informacja, że Natan Marcoń nagrał głosówkę dotyczącą całego wydarzenia. Powiedział, że Bomba ożywił się w więzieniu parówkami nabitymi testosteronem. W sumie
Myślę, że Bomba też coś wie o parówkach, bo żywił się fit parówkami nabitymi testosteronem w więzieniu.
nie było to szczególnie śmieszne, ale Natan Marcoń nigdy nie miał bawić. On ma być skuteczny, ma prowokować i drażnić tych wszystkich prawilniaków, czy jak oni się tam nazywają. Na kanale MMA Bądź na bieżąco pojawił się wywiad z Bombą, a sekcja komentarzy wręcz eksplodowała opiniami, że więzienie chyba trochę odbiło mu się na psychice. Pozwólcie, że przytoczę parę z nich. On nie powinien teraz walczyć. Mam wrażenie, że zrobili mu krzywdę w tym więzieniu. To jest inny Bomba niż kiedyś. Coś go zmieniło. Wszyscy się domyślamy co. Bomba miał ratować galę, ale jak widzę, to ją topi. Strasznie paka go zmieniła. Koniec cytatu. Hubert zadał mu w końcu pytanie, czy bardzo czekał na pojedynek z Marcinem. Bomba w swoim ironicznym stylu powiedział, że po wyjściu z paki czekał na trochę inne rzeczy. Dodał, że najbardziej czekał na to, aż znów złapie Marcina za cycka, który śnił mu się po nocach w Azkabanie.
Czekałeś mocno na ten pojedynek?
Ty, nie, na parę innych rzeczy czekałem bardziej.
Burgery jakieś, jedzenie?
Jedzenie. Na co czekałem, to na to, żeby złapać go za cycka, no i naprawdę było fajnie.
Następnie Hubert musiał zapytać o głosówkę Natana Marconia, która podobno lekko zdenerwowała Bombę. A Bomba, jak wiadomo, nie jest typem, którego łatwo sprowokować. Na każdą zaczepkę znajdzie jakąś zabawną ripostę, a tu proszę, wleciał Natan i popsuł mu zabawę. Bomba powiedział, że nie należy do osób, które załatwiają sprawy w internecie, więc można to rozumieć tak, że jak go spotka, to wykręci mu sutki, aż ten zapiszczy.
No i co ja ci mogę powiedzieć? No ja nie jestem z tych osób, co będą tutaj krzyczeć w internecie i ten...
Na pytanie, czy przyjąłby z nim walkę, odpowiedział, że jak najbardziej, ale według jego wysrywu zdąży załatwić temat jeszcze zanim ktokolwiek zaproponuje mu oficjalne starcie.
Z takim kmiotkiem to nie ma problemu, mógłbym go rozszarpał bez problemu. Ja myślę, że zdążę to wyjaśnić, zanim będzie jakakolwiek propozycja.
Wracając do Marcina, ten ostatnio miał okazję polecieć do Stanów, gdzie nagrał kilka relacji. Chicago, Trump Tower, ale o tym mówiłem w poprzednim odcinku, do którego tu pozostawiam wam anotację. Klikajcie i oglądajcie, elo!